Na działdowskim stadionie po raz ósmy już wystartowała Działdowska Dycha, czyli współzawodnictwo sportowe związane z urodzinami Działdowa. Udział mógł wziąć każdy niezależnie od wieku i stopnia zaawansowania, a zmagania odbywały się w bieganiu i marszu nordic walking.
Jesteśmy na działdowskim stadionie, dziś trzynastego sierpnia. Szanowni Państwo, ósma urodzinowa Działdowska Dycha. No w tym momencie o godzinie dziewiątej zero zero wystartowali. Około stu pięćdziesięciu zawodników, tak jak spojrzałem, bo dokładną listę będę miał po zakończonej imprezie, wystartowało. Na dziesięć kilometrów jest to już po raz ósmy. Rekordem był rok dwa tysiące osiemnasty, kiedy wystartowało dwustu dwudziestu dziewięciu, dwustu dwudziestu dziewięciu zawodników. No dzisiaj byli, byli również Nordic Walking, e, na kijkach oraz bieg. Nordic Walking pięć kilometrów, jeżeli chodzi o bieg dziesięć kilometrów. Jest wielu wspa-, zawo-, wspaniałych zawodników z całej Polski, i z Gdańska, i z Gdyni, i z Warszawy. Jest pan Dębowski, zwycięzca poprzedniej edycji. No nie biegnie Martyna Konarzewska, ponieważ odniosła kontuzję na maratonie w Łodzi, ale tak obsada jest, no cała elita działdowskich biegaczy i, bie-, i biegaczek jest w dzi-, na dzisiejszych zawodach, a więc naprawdę zapowiada się bardzo interesująca walka. Najbliższe imprezy dziewiętnasty, dwudziesty mamy tenis ziemny, Mistrzostwa Działdowa w tenisie ziemnym. W następnym tygodniu dwudziestego siódmego gramy piłkę koszykową, no i w sie-, już we wrześniu gramy turniej Kornalewskiego, y, Kornalewskiego piłka koszykowa, no i inauguracja roku sportowego w lekkiej atletyce, czwórbój, trójbój, a więc tych imprez na wrzesień i na sierpień jest bardzo, bardzo dużo, ale myślę, że damy radę i ogarniemy to wszystko i przeprowadzimy te wszystkie imprezy.
Wszyscy startujący bezpiecznie dobiegli do mety, a najlepsi w swoich kategoriach wiekowych zostali nagrodzeni pucharami i nagrodami rzeczowymi. Pogoda dopisała, choć pod koniec zawodów słońce zaczęło już mocno przypiekać. Nasi biegacze są jednak wytrwali i nie dali się pokonać upałowi.